Zaczynamy flesza smacznych newsów.
You were king and commander, both master artist,
Might and Magic Showdown, być może najdziwniejsza odsłona tej serii, zakończy swój krótki żywot 31 lipca. Tytuł wystartował we wczesnym dostępie w styczniu tego roku i jak widać nie został przyjęty najlepiej. Osoby, które kupiły projekt, mogą poprosić o zwrot pieniędzy do końca miesiąca. Sama gra oferowała system bitew oraz malowania figurek. Oba elementy były jednak mocno niedopracowane.
hero and customize their every detail.
A terrible darkness has returned to our world.
Blizzard szykuje ciekawy turniej dla fanów World of Warcraft. Całość nazywa się Mythic Dungeon Invitational i będzie polegała na zespołowym przechodzeniu podziemi. Od 25 lipca do 8 sierpnia drużyny będą mogły wysłać swoje wyniki za pomocą specjalnego formularza. 32 drużyny zmierzą się w sierpniu o pulę nagród w wysokości 100 tysięcy dolarów. Prawdziwa kasa za czyszczenie lochów.
So the gameplay just kind of begins. It looks like either, I don't know if this is a story mission or...
W sieci pojawiły się nowe fragmenty rozgrywki z dwóch gier, Crackdown 3 i Total War Warhammer 2. W pierwszym przypadku materiał opublikował niejaki Drad Brad. Oglądamy tu rozbijanie się po mieście i eliminowanie przeciwników. Materiał z Total War Warhammer 2 dotyczy elfów wysokiego rodu. Autorzy przedstawiają jednostki oraz przykładowe ujęcia z bitew.
Years of secrecy and suffering.
No i doczekaliśmy się być może kuriozum tygodnia, ale za to jakiego uroczego. 3D Realms i grupa moderów Voidpoint zapowiedziała retro grę. Strzelankę Ion Maiden, nie mylić z Iron Maiden, która powstanie na, uwaga, silniku Build, znanym z Duke Nukem 3D i wielu innych gier z lat 90. Skierowana na PC gra ma być prequelem Bombshell. Wcielimy się więc ponownie w najemniczkę Shelly Harrison walczącą z kosmitami.
To survive at all costs!
It began as a simple investigation of some bizarre murders in the suburbs of Raccoon.
Wystartowała paczuszka Humble Bundle poświęcona grom firmy Capcom. Wygląda to naprawdę nieźle, bo za $1 można zdobyć m.in. Stridera, Umbrella Corps i DMC Devil May Cry. Płacąc powyżej średniej otrzymamy też samodzielny dodatek do Dead Rising 2, Resident Evil 1 i 0 w wersji HD oraz Resident Evil 6. Za $12 dodacie do tego Dead Rising 2 i 3, a także zniżkę na Street Fightera 5.
And I'm here today to give you all a sneak peek at our third and final DLC, Sign of the Times.
Powiecie, że to znak czasów, ale Mafia 3 otrzyma w tym miesiącu trzecie DLC, zatytułowane Sign of the Times. 25 lipca miłośnicy gry i posiadacze przepustki sezonowej zmierzą się z tajemniczym kultem dokonującym rytualnych morderstw. Całość ma być utrzymana w klimacie psychologicznego horroru zainspirowanego działalnością Charlesa Mansona.
Pull Lincoln into an even darker, deranged world of drugs and violence resting just beneath the surface of New Bordeaux.
I to wszystko na dzisiaj, dziękuję bardzo za uwagę, do usłyszenia, pa!